Pięknie, do 20 minuty to wy mieliście inicjatywę. 10 minut pierwszej połowy, co się wtedy wydarzyło?
Tak, u tych 10 minut smo przegrali mecz, ale myślę, musimy pogratulować każdemu chłopaku, walczyli smo do ostatniej sekundy mecza. I Hiszpania jest bardzo dobrze zagrała dzisiaj i bila lepiej, musimy im pogratulować.
W drugiej połowie widzieliście szansę, była szansa, żeby jeszcze odrobić te straty. Hiszpanie bardzo dobrze pilnowali wyniku.
Tak, oczywiście, mali smo šanse i bardzo trudno jest, kiedy cijeli mecz przegrywasz i musisz walczyć, da bi zrobił remis, ale to jest bardzo trudno, stracisz dużo energii i nie mogli smo trzymać do końca.
Manu, możesz potwierdzić, zgodzić się z takim określeniem, że przegraliście od własnej broni. Ta kontra to jest wasza bardzo silna broń. Dzisiaj Hiszpanie takich kontrataków wyprowadzili mnóstwo.
Tak, my wiedzieliśmy przed meczem, że Hiszpania też taką piłkę ręczną gra, da dobrze obroni z dobrym bramkarzem i da biegał szybko do kontrataków. I oni su dzisiaj to robili lepiej i wygrali.
Przed wami jeszcze szansa na brązowy medal. Odbudujecie się do niedzieli?
Tak, oczywiście musimy się skupić, po co to jest walka o medal i każdy by liczył, kiedy by kto mówił przed mistrzostwem, da będziemy mali medal, każdy by podpisał od razu.
Wy jesteście taką małą niespodzianką w półfinale. Norwegia to jeszcze większa niespodzianka. Z Norwegami będziecie o ten medal walczyć. Dla nich to będzie mecz życia, bo oni nigdy jeszcze medalu nie zdobyli.
Tak, oczywiście, ale dla nas też będzie mecz życia, po co dużo zawodnika nie ma medal tutaj u Chorwacji i też będziemy walczyli od pierwszej do ostatniej minuty. I musimy zrobić dobre regeneracje, teraz skupić się w głowie i być skoncentrowani.